Witajcie! Dziś omówimy zmiany komunikacyjne w związku z asfaltowaniem Sobieskiego od 30 kwietnia. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. 107. Tylko w kierunku Esperanto. Od Alei Wilanowskiej, Aleją Sikorskiego, Aleją Witosa, Czerniakowską, Łazienkowską i do Krańca. 116. W kierunku Chomiczówki. Od Sobieskiego Aleją Witosa, Czerniakowską, Gagarina, Belwederską do Krańca. W kierunku Wilanowa. Od Sobieskiego Aleją Sikorskiego, Czarnomorską i do Krańca. 119. W obu kierunkach. Od Waryńskiego Puławską, Goforka, Spacerową, Gagarina, Sielecką, Chełmską i do Krańca. 130 i 141. Zawieszenie kursowania. 166. Tylko w kierunku Placu Hallera. Od Doliny Służewieckiej, Aleją Sikorskiego, Aleją Witosa, Czerniakowską, Gagarina, Belwederską i do Krańca. 172. W kierunku Chełmskiej. Od Odyńca Puławską, Goforka, Spacerową, Gagarina, Sielecką, Chełmską do Krańca Chełmska. W kierunku Centrum Handlowego Blue City. Od Krańca Chełmska, Sielecką, Gagarina, Belwederską, Dolną i do Krańca. 503, tylko w kierunku Konwiktorskiej. Od Doliny Służewieckiej, Aleją Sikorskiego, Aleją Witosa, Czerniakowską, Gagarina, Belwederską i do Krańca. N03, tylko w kierunku Ursynowa. Od Alei Beka, Powsińską, Świętego Bonifacego, Aleją Sikorskiego i do Krańca. N31, w kierunku Centralnego. Od Sobieskiego Aleją Witosa, Czerniakowską, Gagarina, Spacerową i do Krańca. W kierunku Sadyby. Od Spacerowej, Belwederską, Sobieskiego, Aleją Sikorskiego, Czarnomorską, Sobieskiego i do Krańca. N81, w kierunku Centralnego. Od Sobieskiego Aleją Witosa, Czerniakowską, Gagarina, Spacerową do Krańca. W kierunku Sarmackiej. Od Spacerowej, Belwederską, Sobieskiego, Aleją Sikorskiego, Czarnomorską, Sobieskiego do Krańca. Zmiany przystankowe. Zawiesza się funkcjonowanie przystanków. Bukowińska 05, Dolna 03 i 56, Kostrzewskiego 52, Torstegny 02 i 51, Czarnomorska 51, Konduktorska 01, Idzikowskiego 03 i 04, Hańczy 01, Puciańska 02, Imielińska 01, Fort Piłsudskiego 01 i 02. Uruchamia się funkcjonowanie przystanków tymczasowych.
Stępińska 53, dla linii 119 i 172, Stępińska 54, dla linii 119 i 172, Zakrzewska 53, dla linii 119 i 172. Zmiany rozkładowe. Kursowanie linii będzie się odbywało według specjalnych rozkładów jazdy. 141, 30 kwietnia, 107, 116, 119, 166, 172 i 503 od 1 do 4 maja, N03, N31 i N81 od nocy z 30 na 1 do nocy z 4 na 5. To na tyle. Dzięki za uwagę.